Czekaj, bo mnie bierze. O, taka ładna. Pan go szwagier, jaka Franca. Zobacz, jaka piękna ryba. Cześć, witajcie na kanale A M S Fishing Team. Z tej strony Michał.
Oraz Artur, cześć.
Jesteśmy na... na białej rybie. <laughs> Jesteśmy aktualnie na białej rybie. Ostatnie dni poświęciliśmy na łowienie białej ryby, na dobranie się do białej ryby po kilkunastu latach przerwy. Przynajmniej w moim wypadku. Artur, kiedy ostatnio łowiłeś białą rybę?
Myślę, że dziewięć lat temu, z osiem.
Ja myślę, że tak z dwanaście, chociaż nie, pamiętam, w zeszłym roku łowiliśmy białą rybę. Pamiętasz? Był taki jeden epizod.
Gdzie?
Na Nowej Holandii.
A, faktycznie, no.
Łowiliśmy płoteczkę, ale to było takie, wiecie, odskocznia.
No. Chill.
Taki chill dokładnie. W tym roku mamy zamiar przysiąść bardziej do tego białorybu, zarówno do feedera, jak i do spławika.
Raczej bardziej do feedera mi się wydaje.
Też tak mi się wydaje po tych obecnych dniach, ale aktualnie mamy bata, aktualnie...
Od spławika bolą strasznie ręce. <laughs>
Aktualnie mamy bata, aktualnie mamy feedera, mamy również odległościówkę i patrzymy, co bardziej się nadaje na te tutaj nasze wędkowanie.
Odwiedziliśmy kilka kultowych miejsc w okolicach Elbląga. Jest to rzeka Elbląg, rzeka Fiszewka, rzeka Balewka, rzeka Dzierzgoń.
Jeżeli chodzi o rzekę Elbląg, wyniki były...
Wyśmienite. Pobiliśmy swoje rekordy. No płotki, ja takie nie widziałem na oczy. Nie?
No powiem wam, że też takiej płotki już dawno nie widziałem na oczy. To już to nie jest płotka, tylko to jest płoć. To jest po prostu prawdziwa płoć.
Płoć.
Gruba, gruntowa, tak, wypasiona rzeczna płoć.
Wypasiona.
Rzeczna, kanałowa. No mniejsza o większość.
To jest rzeka. Kanału tu nie ma. O, mamy branie.
No i czemu przespałeś?
Nie, no jest. <laughs>
Dzisiaj z kolei łowimy takie coś.
Ale w ilościach hurtowych.
<laughs> Ale zabawa jest. Na początek wybraliśmy się na rzekę Balewkę, na rzekę Dzierzgonkę. Niestety woda jest jeszcze trochę za zimna i obyło się bez efektów.
Olu! <laughs> O koń!
O, zobaczcie.
Ale wysadził, jak leszczu wziął.
Artur jest kusolem. <laughs> Łowił okonie w okresie ochronnym. Następnie odwiedziliśmy kultowe miejsce na rzece Elbląg i zobaczcie sami, co tam się działo. O, znowu, znowu, znowu. Jest? Nie, nie ma. Czekaj, bo mnie bierze. Bo nie trafiłem znowu? No patrz, nie trafiłem, no.
O, jest. Zobaczcie. Ale jest leszczyk. Nie za duży, mógłby być większy, ale super. Świetna sprawa. O, ale fajnie walczy. O, o, ale przymurował. Zobacz, jaka ładna. Patrz go szwagier, jaka Franca. Patrz, jaka piękna ryba. Ale gruba. Masakra. To są naprawdę fajne ryby. A ta to jest w pijawkach obklejona trochę. Coś mi przypomina nasze okonie. Jak widzieliście, zdecydowanie feeder wygrał nad spławikiem. No, nie były to dobre warunki do spławikowania na bata, na krótkiego bata. Płynąca rzeka, dość duży uciąg, no i niestety spławik nie dał rady, za to feeder tutaj oa, połowił po prostu piękne, piękne, piękne płocie. W związku z tym, że rzeka Elbląg wypaliła, postanowiliśmy wybrać się na tą rzekę drugi raz. Jednak trochę inne miejsce ze względu na ten właśnie uciąg rzeki, a ponieważ chcieliśmy zarówno spróbować bata, jak i feedera, więc wybraliśmy taki odcinek, gdzie ta woda płynie delikatnie, bądź w ogóle nie płynie. Jakie były efekty? Zobaczcie sami. Ciekawe, czy płotka, czy wszechobecny krąp. Czy płotka takie ryby to ciężko płotką nazywać. Płoć. No niestety, niestety krąp. Ups. Proszę bardzo, jest krumpik. Krąp, tak jak w innych wodach szczupak to jest król wód. U nas krąp to jest król wód. Dobra, i to jest tak, zobaczcie. Krótka piłka. Biały robaczek. Ten krąp akurat wziął bez zanęty w koszyku.
I lecimy. O, jest płoć chyba, wiesz? O, jest coś ładnego. No nie, no, no nie no.
Winda, winda.
Krump.
Winda.
Krumpie mnie nie interesują. O. To to kolejny krump, czy, czy płoteczka? No to ładnie szaleje. Płoć. A, jest ładna płoć. O, takie płocie to tak. Takie płocie. To są fajne płocie. Dobra. Leć do kolegów. Dobra. A choj po kolejną płotkę. O kurde. <laughs> Płotecka. Jeżeli chodzi o zanęty, jakich używaliśmy w trakcie naszych wypraw, to tak. Używaliśmy zanęty, ona jest akurat już pusta. Jest to zanęta Super Crack od Van Den Eynde Robinson. Czarna zanęta, taka naturalna. No i ta zanęta zabiła dzisiaj kilka fajnych płoci. Używaliśmy również feedera, również od Marcela. Tu z kolei jasna zanęta, która również, która również zwabiła bardzo ładnie, bardzo ładne płocie do łowiska.
Jeżeli chodzi o atraktory, jakich używaliśmy, to jeden atraktor karmelowy i drugi atraktor waniliowy. Zarówno jeden, jak i drugi skutecznie zwabił płocie. No i białe robaczki. I pineczka, którą już Artur skończył. Zjadł w całości.
Mhm.
Znowu feeder wygrał nad spławikiem bezapelacyjnie po prostu. Bezapelacyjnie. Myślę, że już Artur jest w stu procentach przekonany do feedera, prawda, Artur?
Tak, tak. Następny raz, o ile e, się uda, to będę feederował, a nie spławikował.
A czemu ma się nie udać?
E, kwestia sprzętu po prostu.
A, kwestia sprzętu.
Trzeba skompletować, złożyć.
I zacząć łowić na feedera.
Tak.
A kończymy naszą przygodę, naszą kilkudniową przygodę z białorybem na Fiszewce, czyli na kolejnej rzece w naszych okolicach. I tak jak widzicie, na Fiszewce biorą takie właśnie fiszewczaki, bym to powiedział.
O, a ja mam rybkę cały czas, nawet nie czuję. O. Takie kolosy tu biorą wyjątkowo, ale przynajmniej coś się dzieje. Rzeka Elbląg nic dzisiaj nie dała. A tutaj, proszę bardzo, krump za krumpiem. Ale daje. A! To musi być leszcz, bo nie, krump. Ale piękne wystawienie spławiku. Normalnie klasyka. Normalnie klasyka. Tu, du, du. Krump. Płoteczka. Ole!
O, coś
Ale widziałeś, co zrobił?
nie widziałem.
No leszczowe branie jak nic.
To jest krąpik.
Tak? Chyba.
Kurczę, nie taka głupia ryba. O ty, to krasnopiórka jest, zobacz jaka ładna krasna. O tej porze roku? Piękna krasna. Co, pałkę? <laughs> O, ale fajna krasnopiórka. Znaczy, przepraszam, nie krasnopiórka, bo krasnopiórka to nie jest profesjonalnie. Profesjonalnie to jest wzdręga. Ładna wzdręga. Kurczę, nie spodziewałem się, ponieważ akurat akurat tutaj nie przewidywałem wyników jakichkolwiek na feederka. A tu kurczę, fajne, energiczne branie. Hej ho!
Tak właśnie wyglądało nasze ostatnie dni z białorybem. Oczywiście białorybu nie kończymy, bo to jest właśnie dla nas najlepszy okres na łowienie białorybu, czyli marzec i kwiecień, wtedy kiedy jeszcze te nasze ukochane drapieżniki, szczupaki i okonie są niedostępne.
Zajęte reprodukcją.
<laughs> No tak, to są zajęte reprodukcją, no.
Co?
Co prawda pewnie jeszcze tego nie robią, ale zaraz zaczną to robić. E, mamy okres ochronny na szczupaka, okonia i sandacza, czyli na gatunki, które my łowimy i które, na których się zazwyczaj skupialiśmy i skupiamy, więc marzec i kwiecień to jest super okres na białoryb i to jest super okres na sprawdzanie nowych metod, nowych rzek i nowych technik. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie pod nim koniecznie łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zwiększenia zasięgów, no i zasubskrybujcie nasz kanał, abyście nie przegapili kolejnych vlogów. Do zobaczenia!
Pamiętajcie o dzwoneczku. Dzyn, dzyn.